I tak właśnie, jak chcę coś wynajmować, to wiadomo, że nie mogę tylko na krótki okres i tak, i na dłuższy czas.
Tak, zazwyczaj na długie.
To mówię, dobra, spróbuję. I chciałam dużą zmianę w moim życiu po prostu. Chciałam bardzo dużą zmianę.
Mhm.
Ja nie chciałam, jak, po prostu chciałam wszystko zacząć od nowa.
No.
Mm.
Tak, po takim, a, po takich zdarzeniach, podejrzewam, które miałaś, nie będziemy e, bardzo rozwijać tego tematu, ale no ja ciebie jak najbardziej rozumiem, bo sama kiedyś myślałam, no kiedy u mnie będzie takie załamanie w życiu, to może ja przy, e, przeprowadzę się do Kanady, a może do Stanów.
Mhm. No. Mhm.
Wiesz, od razu myślimy o przeprowadzce do innego kraju, bo chcemy zacząć wszystko od nowa, ale ta droga imigranta to jest takie ciężkie.
Tak. Mhm.
Wiesz, wszystko zaczynać od nowa. Dobrze, że ty ma, miałaś siostrę, masz siostrę i masz wsparcie.
Tak. Tak.
Ona też pracuje w